W tym roku koncert cecyliański w Latoszynie będzie podwójnie wyjątkowy. Czwarta edycja zbiegła się z jubileuszem Serduszek. Schola działa przy parafii pod wezwaniem Najświętszego Serca Pana Jezusa w Dębicy Latoszynie już od pięciu lat. Muzycy wraz z proboszczem serdecznie zapraszają do wspólnego śpiewania już szesnastego listopada.
Ta edycja łączy się z pięcioleciem i chcemy podziękować tym, którzy stali u początku powstania tej scholi, którzy oddawali swoje serce, którzy oddają też swoje serce. Też podziękować tym, którzy no, wzrastali w tej scholi od, male, od maleńkości do dorosłości, prawie że. I jednocześnie podziękować też i rodzicom, dzięki którym te dzieci co czwartek przychodzą na próbę i co niedzielę są w kościele i pięknie śpiewają.
Koncert cecyliański rozpocznie się o godzinie szesnastej. Wraz z serduszkami wystąpi schola Wesołe Nutki z Bazyliki Świętej Małgorzaty w Nowym Sączu oraz zaproszeni goście i przyjaciele. Wszystko, by oddać cześć patronce śpiewu kościelnego świętej Cecylii. To będzie z pewnością niezapomniane i wyjątkowe przeżycie.